Chciałbym dziś odpowiedzieć na pytanie, dlaczego dobrzy ludzie cierpią? Dlaczego dobrzy ludzie często mają niepowodzenie i biedę? Dlaczego są chorzy, skoro są dobrymi? Myślę, że jest tak dlatego, że to nie dobroć jest wynagradzana na ziemi, ale odwaga wiary. Ktoś, kto jest zły, będzie i tak miał w życiu dobrze, jeśli będzie z wiarą na to pracował. Taka wiara jest zawsze w życiu ryzykiem i odwagą. Wygląda więc na to, że tego typu postawa bardziej się podoba Bogu niż dbanie o to, by być dobrym. Tak naprawdę chyba nikt tu nie jest dobry, a ci, którzy tak myślą, żyją ułudą. Nasze dążenia, by być dobrym, są tylko bufonadą. Najwyraźniej w takiej postawie opatrzność nie ma upodobania. Lecz jeśli taka osoba coś zaryzykuje, poświęci się, by komuś pomóc lub sobie samemu, to będzie to wynagrodzone. Trzeba nam bowiem ciągle inwestować, nie gromadzić, lecz inwestować. Mądre inwestowanie pomnaża. Gromadzenie zaś jest głupotą, która opatrzności się nie podoba, bo i tak tego nie przejemy. Nie chodzi też o to, by nakarmić wszystkich, choć i to jest chwalebne. Promowana jest raczej przez Boga odwaga i hart ducha. Taka postawa prowadzi bowiem do prawdziwego zrozumienia życia, a tym samym do lepszego osadzenia się w miłości, której rozumienie jest ważniejsze niż tylko wystrzeganie się zła. Widać więc, że dobrzy ludzie cierpią, bo są małostkowi i krótkowzroczni. Cierpią, bo idą na łatwiznę, ponieważ brak im mądrości, by szukać wiary w siebie. A to jest trudniejsze niż tylko wystrzeganie się zła. Zamiast tego ludzie ci oddają swoje życie Bogu, by tylko On o nich dbał. Doświadczenie życiowe pokazuje jednak, że On o nich nie dba tak, jakby na to zasługiwali lub tego oczekiwali, a często jest wręcz przeciwnie, bo im bardziej ktoś jest wierzący, tym ma więcej chorób i trudnych doświadczeń. Widać z tego, że opatrzności nie chodzi o to, byśmy we wszystkim zależeli od Boga. Jak każdy ojciec, liczy on raczej na to, że się usamodzielnimy i przestaniemy zachowywać jak dzieci. Oczekuje on raczej naszej inwencji i pomysłowości.
Nagradza on bowiem wiarę w siebie i swoje marzenia. Promuje on ludzką odwagę, by za nimi pójść. A zatem dobrzy ludzie cierpią, bo myślą, że znają Boga, gdy tymczasem Bóg jest inny. To, co tu mówię, jest wielką życiową prawdą i trzeba naprawdę otwartego umysłu, by to dojrzeć. A zatem kto jest otwarty i kto ma uszy do słuchania, niechaj słucha. Pozdrawiam i do usłyszenia.